Dzień dobry kochani, zapraszam Was serdecznie na przegląd nowości do Action. Zaczynam od cudownych, nowych, wzorzystych dywanów. Przypominają mi one swoim wyglądem troszeczkę te modele dostępne w Zara Home bądź też w IKEA. Dywan ma standardowy wymiar sto trzydzieści na sto dziewięćdziesiąt centymetrów i obecnie kosztuje niecałe osiemdziesiąt osiem złotych. Do wyboru jest beżowa oraz szara wersja kolorystyczna. Dajcie znać w komentarzu, jak ta propozycja Wam się podoba. A tymczasem przechodzimy do kolejnej nowości, która również jest obecnie dostępna na promocji tygodnia. Jest to aromatyzator z olejkiem za trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Możemy cieszyć się olejkiem zapachowym aż do trzydziestu pięciu dni. Mamy możliwość trzech różnych pozycji do regulowania natężenia zapachu. Jeżeli macie go w swoim domu, to dajcie znać w komentarzu, jak Wam się sprawdza. Po raz pierwszy spotkałam się z dozownikiem od marki Vileda. Ma świetną cenę, ponieważ kosztuje tylko dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest dostępny w kolorze czarnym i mamy klasyczną szarą pompkę. Tego typu dozownik świetnie nada się na mydło, ale możemy tutaj również wlać płyn do mycia naczyń. A teraz zabieram Was na dział kuchenny, na którym pojawiły się nowe zestawy garnków od marki Redstone. Za cały zestaw płacimy sto dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Te garnki są wykonane z wysokiej jakości stali nierdzewnej, nadają się do wszystkich źródeł ciepła i mamy tutaj również duże uchwyty. W nowościach pojawił się również wok o średnicy trzydziestu dwóch centymetrów, kosztuje niecałe siedemdziesiąt złotych, nadaje się do wszystkich źródeł ciepła, ma ceramiczną powłokę i jest wykonany w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z aluminium z recyklingu. A teraz, kochani, pokażę Wam totalny hit. Jest to nowa zastawa stołowa wykonana z porcelany New Bone. Mamy bardzo ładny wzór i dodatek złotych elementów. Niestety tej zastawy nie możemy podgrzewać w mikrofalówce, natomiast nadaje się ona do mycia w zmywarce. Za kubeczek zapłacicie jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ta zastawa występuje w trzech kolorach. Do kompletu jest również taki mały talerzyk idealny na ciastko. On kosztuje tylko cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ma jedenaście centymetrów średnicy i do tego są również takie małe miseczki, na przykład na sosy czy też na przekąski. Za sztukę zapłacicie cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jeżeli w przyszłości pojawią się pozostałe elementy tej zastawy, to oczywiście z ogromną przyjemnością pokażę Wam je w kolejnych przeglądach. A teraz przechodzimy sobie do kolejnej nowości. Są to kubeczki kawowe, ponownie ze złotymi elementami. Kosztują one dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Te kubeczki możemy zarówno myć w zmywarce, ale możemy również podgrzewać je w mikrofalówce. Dostępny jest kolor czarny, różowy, biały oraz turkusowy, a każdy kubek ma czterysta mililitrów pojemności.
W nowościach pojawiły się również nowe szklane imbryczki. Kosztują one dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mają osiemset mililitrów pojemności, są wykonane ze szkła borokrzemowego. Dodatkowo mają szczelną bambusową pokrywkę i filtr. Ta nowość naprawdę bardzo przypadła mi do gustu. Jeżeli lubicie żywą kolorystykę, to myślę, że te nowe żebrowane szklanki na pewno przypadną Wam do gustu. Dostępne są dwa rozmiary. Mniejszy ma dwieście dwadzieścia mililitrów pojemności i kosztuje trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy, natomiast większe szklanki mają czterysta dziesięć mililitrów pojemności i kosztują niecałe cztery pięćdziesiąt. Dostępny jest żółty, niebieski, różowy oraz zielony kolor. Kolejna nowość, tym razem jest to taboret wykonany z drewna sosnowego. Kosztuje niecałe siedemdziesiąt siedem złotych i ma czterdzieści centymetrów wysokości. Na dziale z dekoracjami znalazłam zestawy ptaszków, które świetnie sprawdzą się na przykład w kompozycji na Waszej komodzie. Dostępny jest zielony oraz beżowy kolor, a za taką dekorację zapłacicie szesnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma ona dziewiętnaście i pół centymetra szerokości. W wiosennych nowościach zagościły również nowe wazony w bardzo ładnych kształtach. Kosztują niecałe dwadzieścia siedem złotych. Są one w paski i do wyboru mamy kolor beżowy, zielony, żółty oraz niebieski. Mam również świetną informację, ponieważ do sprzedaży powróciły te komody, które prezentowałam Wam już jakiś czas temu. One kosztują niecałe sto pięćdziesiąt złotych, a jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to witam Was serdecznie. Ja mam na imię Patrycja i od ponad ośmiu lat nagrywam dla Was przeglądy półek sklepowych. Zachęcam Was do darmowej subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami. No i kolejny powrót do sprzedaży, na który wiele z Was czekało, to lamele za jedyne sześćdziesiąt złotych. W opakowaniu znajdują się cztery panele. Kolejne pastelowe nowości, tym razem są to ceramiczne domki L E D owe w dwóch kolorach. Za sztukę zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dajcie znać, co sądzicie o domkach w wiosennych dekoracjach. A teraz pokażę Wam również nową poduszkę, która ma wzór łuków. Jak wiecie, łuki teraz są naprawdę bardzo modne, więc ta nowość pozytywnie mnie zaskoczyła. Dostępny jest beżowy oraz błękitny kolor, a za sztukę płacimy niecałe dwadzieścia pięć złotych. Jest to poszewka o standardowym wymiarze czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i jest to oczywiście komplet wraz z wkładem. A teraz pokażę Wam jeszcze nowe świeczniki w bardzo ciekawych wzorach. Swoim wyglądem przypominają mi troszeczkę te dostępne w H i M Home, a w Action zapłacimy za nie jedyne siedem pięćdziesiąt. Mają one dwadzieścia centymetrów wysokości i są dostępne w trzech kolorach. A jeżeli szukacie troszeczkę większych świeczników, to być może ta metalowa propozycja przypadnie Wam do gustu. Taki świecznik kosztuje niecałe piętnaście złotych i jest dostępny w czterech kolorach. Mamy kolor beżowy, ceglasty, biały oraz miętowy.
A tutaj mamy jeszcze powrót do sprzedaży. E, te świeczniki w zeszłym roku królowały, tak więc daję Wam znać, że one są ponownie dostępne. Mają jedenaście centymetrów wysokości i kosztują osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są dostępne w naprawdę ciekawych wzorach. W nowościach pojawiły się również gąbki silikonowe, które możemy prać w zmywarce. Za zestaw dwóch sztuk płacimy cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Do wyboru mamy trzy połączenia kolorystyczne. Te gąbeczki nadają się do czyszczenia wszystkich powierzchni. Jeżeli już je stosowaliście, to dajcie znać w komentarzu, czy warto jest je kupić. Mamy również nowości na dziale ogrodowym. Tym razem są to solarne latarenki za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mają one czterdzieści pięć centymetrów wysokości i jak widzicie zmieniają kolory. Mamy tutaj oczywiście automatyczne włączanie się po zmroku, tak więc jest to świetna opcja na każdy ogród. W sprzedaży zagościły również takie kolorowe zawieszki w wielkanocnym klimacie. Za sztukę zapłacicie jedyne dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wybrałam się również na dział kosmetyczny, który w mojej opinii jest mocno niedoceniony, a tym razem znalazłam tam krople z S P F trzydzieści. Kosztują jedyne dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Produkt ten szybko wchłania się bez uczucia lepkości i jest odpowiedni do każdego rodzaju skóry. Zainteresowanym oczywiście zostawiam skład. Znalazłam również totalny hit cenowy. Jest to silikonowa gąbka do czyszczenia za trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Ma ona działanie złuszczające, nadaje się oczywiście do wielokrotnego użytku i ma również poręczny hak do powieszenia. Wystarczy, że użyjemy naszego ulubionego produktu do mycia twarzy, wykonamy okrężne ruchy i możemy obserwować, jak nasza skóra promienieje. Znalazłam również nowy zestaw szklanych pilników do paznokci. W opakowaniu znajdują się dwie sztuki, które kosztują tylko trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy, czyli za sztukę tak naprawdę płacimy złoty osiemdziesiąt osiem. Dajcie znać, czy takie pilniki są lepsze od tych tradycyjnych. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Ostatnia nowość na dziś to balsam do ust w formie żelki. Dostępne są dwie wersje zapachowe, a taka nowość kosztuje tylko cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Kochani, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już jutro zabieram Was na kolejne łowy, tak więc do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!